Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez uchodźców, opony i kursy dla przyszłych rodziców. Zapraszam. W ostatnich dniach Norwegia przyjmuje rekordową liczbę uchodźców z Ukrainy, którzy starają się o azyl w Norwegii. Na przełomie września i października jest to powyżej 1000 osób tygodniowo i wcześniej tak duże liczby były tylko i wyłącznie na początku rosyjskiej agresji na Ukrainę. Norwegia jest państwem na północy w rejonie nordyckim, który przyjmuje najwięcej uchodźców z Ukrainy. Obecnie jest to około 60% z wszystkich krajów, takich jak Szwecja, Dania czy właśnie Norwegia. Ośrodek, który w pierwszej kolejności przyjmuje uchodźców, czyli ośrodek w Rode, jest już prawie pełny i trzeba pomyśleć nad przeniesieniem ich do innych miejsc, które będą miały już gorsze warunki. 24 października norweski rząd zwołał posiedzenie, na którym będzie właśnie dyskutował o tym fakcie. Nadchodzi zimowy czas, czas ciemności, czas ślizgania się, czas śniegu i czas lodu, czyli czas wymiany opon z letnich na te zimowe. I jak podają producenci i ogólnie jak podaje NAV, opony w tym roku będą zdecydowanie droższe, bo do dużego samochodu będą kosztowały od około 15 tysięcy do 20 tysięcy koron. Mowa o nowym, dobrym komplecie. Jak podają sprzedawcy, w tym roku ceny opon wzrosły od 20 do nawet 50%, a wynika to m.in. z przeniesienia produkcji opon, które głównie do tej pory produkowane były w Rosji, w inne miejsca, co niestety dla producentów wiąże się z większymi kosztami, a jeżeli wiąże się z większymi kosztami dla producentów, to również i dla klientów. NAV i drogowcy obawiają się, że rosnące ceny ogumienia będą wiązały się z tym, że klienci będą wybierali ogumienie tańsze, które niestety często jest również gorszej jakości, co niestety skutkuje wypadkami, co omawiam w kolejnym fragmencie filmu. Jak informuje norweski NAV, w tym roku na norweskich drogach zginęło już 100 osób. Jest to ponad 10 osób więcej niż w analogicznym okresie w roku poprzednim. Jeżeli statystyki będą rosły w takim tempie, to niestety kolejny rok z rzędu, drugi rok z rzędu, norweskie statystyki osób, które zginęły na drogach, będą się zwiększać. Po kilkuletnich spadkach ten rok 2023 i 2022 niestety charakteryzuje się większą ilością osób, które poniosły śmierć, a przed nami ciemniejsze i trudniejsze do jazdy miesiące, dlatego trzeba w szczególności uważać. Jedna z norweskich posłanek partii Centrum, pani Ania, chce, aby norwescy rodzice, przyszli norwescy rodzice, głównie ci, którzy nie mają jeszcze dzieci, przechodzili obowiązkowe kursy dla przyszłych rodziców. Pani Ania uważa, że w pierwszym roku życia dziecka i rodzice, i dzieci mają dobrą opiekę. Jednak w kolejnych latach niestety taka opieka nie jest już tak dobra, dlatego rodzice powinni wiedzieć, jak należy się zachowywać.
Pomysł pani Ani pojawił się po tym, jak w mediach pojawiły się doniesienia osób pracujących w przedszkolach, że dzieci stosujące przemoc w przedszkolach również w latach następnych stosują tę przemoc. Jak wiemy, oprawy polskich meczów piłkarskich stoją na bardzo wysokim poziomie. I nie mówię tutaj tylko o przyśpiewkach, bębnach, ale głównie o często całosektorowych flagach czy napisach, na których możemy wyczytać, co kibice o kimś myślą. I czasami myślą źle. I podobnie było w przypadku kibiców Lillestrøm, którzy podczas meczu wygranego 2-0 wywiesili wielki baner z wiszącym na szybienicy szczurem, który reprezentował ich byłego trenera. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.